Cześć, cześć, dzień dobry. Tutaj Weronika Kułakowska, Imperium Kobiet. Przyszedł czas na kolejny nasz odcinek, już trzeci w sezonie drugim, dotyczący listy kontaktów i grupy docelowej. Co to jest, dlaczego to tworzymy i w czym w ogóle to ma nam pomóc. Słuchaj dalej, a dowiesz się więcej szczegółów. Zatem zacznijmy od listy kontaktów. Co to w ogóle jest? Jest to lista osób, Twoich potencjalnych klientów i partnerów biznesowych, ale co ważne, spisana lista. Ważne, żebyśmy wzięli albo kartkę i długopis i po prostu sobie spisali to odręcznie, albo utworzyli na przykład plik w Excelu, w którym będziemy mieli taką listę osób. Rekomendowaną ilość osób na początek to jest tak około 50 osób, tak? Abyś właśnie stworzył taką listę z 50 osób, ale co ważne, dopisywał każdego dnia kolejne osoby. O tym za chwileczkę powiem. Od czego zacząć, tworząc taką listę kontaktów? Najważniejsze, co moim zdaniem jest właśnie podstawą, jest zrobienie swoich porządków w mediach społecznościowych, w telefonie, usunięcie wszystkich nieaktywnych kont, kont, które na przykład nie mają zdjęć profilowych, które już od dawien dawna nie publikowały żadnych informacji na swoim Facebooku i widzimy, że takie konto już jest po prostu nieaktywne albo dana osoba założyła już inne konto, tak? W telefonie również będziemy mieć kilka takich numerów może, które właśnie już dawno nie są aktywne i właściciel numeru zmienił swój kontakt, tak? Więc zacznijmy od tego, aby po prostu zrobić miejsce nowym osobom, które będą chciały w przyszłości zostać naszymi nowymi znajomymi, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy właśnie nawet w liście kontaktów w telefonie, aby właśnie zadbać o ten porządek, tak? Jak tworzymy taką listę kontaktów? Jak już mamy listę przed sobą, czy właśnie w Excelu stworzoną specjalnie do tych celów, wypisz osoby z telefonu, wypisz osoby z Facebooka, z Instagrama lub właśnie z innego medium społecznościowego, którego używasz. Ja tutaj się opieram na Facebooku i Instagramie, bo ja po prostu działam głównie na tych dwóch narzędziach. Powiem Wam szczerze, że ja długo, długo nie doceniałam właśnie tej listy kontaktów, aczkolwiek jest to taki must have każdego network marketera. Więc każdy, zaczynając poważnie myśleć o network marketingu, powinien właśnie taką listę kontaktów stworzyć. Ok, ale chodźmy dalej. Jeżeli już stworzysz taką listę, wypiszesz osoby właśnie z telefonów, z Facebooka, z Instagrama, to postanów, aby codziennie dopisywać co najmniej dwie osoby które będą dołączały właśnie do Twojej listy kontaktów. Bo na przykład, jeżeli stworzysz listę kontaktów z 20, 30, 40 osób na początku, może nawet będzie to lista z 50 lub 90 osób, to w pewnym momencie, jeżeli nie będziesz pozyskiwał nowych osób do tej listy kontaktów, to ta lista się wyczerpie i nie będziesz miał już z kim się kontaktować, tak? A dokładając do swoich obowiązków codziennie dopisanie minimum 2 osób do takiej listy spowoduje, że za rok o tym samym czasie będziesz miał już 730 osób do kontaktu, tak? Potencjalnych osób, z którymi możesz właśnie rozpocząć rozmowę o produktach lub współpracę. A też jak najbardziej warto do tych osób, z którymi już rozmawiałeś, które były wcześniej na Twojej liście kontaktów, również utrzymywać kontakt, również pytać, co u nich słychać i robić sobie taki update właśnie w swoim dokumencie, który prowadzisz. Ale teraz jeszcze zastanówmy się, co powinno się znaleźć na takiej liście. Moim zdaniem to, co ja sobie wypracowałam i co znajduje się na mojej liście, to jest przede wszystkim nazwa. Imię, nazwisko takiej osoby lub właśnie imię, jeżeli znamy. Ja też wpisuję właśnie nick z Instagrama, z Facebooka, bo czasami jeżeli wpiszemy Ola, Kasia, Basia, to za chwileczkę nie będziemy wiedzieli, kto to jest, z tego względu, że takie imiona mogą się powtarzać, a nie zawsze znamy nazwisko danej osoby, bo nie zawsze osoby, z którymi będziemy rozmawiać, nie mają właśnie tych informacji na swoich kontach. Wpisujemy również właśnie, tak jak mówiłam, kontakty z telefonów, mogą być to nasi znajomi, z którymi mieliśmy kontakt i też czasami w telefonie mamy różnie zapisane te osoby, więc aby nie było wątpliwości, wpisuję również, skąd mam ten numer telefonu, czy to jest Facebook, Instagram, czy telefon właśnie i jaki jest nick tej osoby. Jeżeli posiadam, wpisuję również maila, bo nigdy nie wiadomo, czy w przyszłości na przykład nie będę miała jakiegoś newslettera, aby zaprosić właśnie dane osoby na przykład do swojego bloga czy innych form współpracy, tak? Czy nawet wysyłając informacje o naszych produktach. A jak wiemy, listy mailingowe są teraz bardzo pożądane. O nicku mówiłam, o kontakcie mówiłam. Jeszcze właśnie co ja wpisuję sobie do takiej listy kontaktów, to na samym końcu jest rubryczka z uwagami. I w tych uwagach wpisuję wszystko, o czym rozmawialiśmy.
Co ustaliliśmy, czego dotyczyła rozmowa, czy właśnie to jest klient, czy to jest partner biznesowy. No i kiedy umówiliśmy się właśnie na kolejną rozmowę i o czym ta rozmowa miałaby, czego ta rozmowa miałaby dotyczyć, tak? Aby właśnie też nie było na zasadzie, że umówiliśmy się na kontakt za miesiąc, a ja po prostu o tym zapomniałam. Więc to też właśnie albo zapisuję w kalendarzu datę umówioną, albo właśnie wpisuję w tym Excelu i też tam właśnie wszystko możemy sobie uruchomić, tak? Posortować i sprawdzić na przykład, z kim danego dnia mieliśmy się kontaktować, bo przede wszystkim musimy być też słowni, więc jeżeli się z kimś umawiasz, to po prostu dotrzymuj słowa. Jeżeli chodzi o listę kontaktów, to wydaje mi się, że to by było na tyle. Jeżeli chciałabyś poznać więcej informacji na temat listy kontaktów, serdecznie zapraszam Cię do naszego kursu, który już niebawem będzie miał otwarcie i na pewno Cię do niego zaprosimy. A tymczasem przechodzimy do grupy docelowej. A zatem, jeżeli mamy przejść do grupy docelowej, to określmy sobie, co to tak naprawdę jest. Grupa docelowa to są osoby, z którymi właśnie będziesz chciał nawiązywać relacje, będziesz chciał współpracować, będziesz chciał polecać im swoje produkty. Są to wszystkie osoby, z którymi właśnie będzie Ci się dobrze współpracować. Tak bym to powiedziała. I teraz tak, są dwie szkoły określania grupy docelowej. Według starej szkoły, kiedyś się tak przynajmniej robiło, określało się wszystko, od cech demograficznych, po cechy fizyczne, jak i status społeczny. I było mnóstwo, mnóstwo pytań dostosowanych do każdej kategorii, tak to możemy nazwać, gdzie właśnie odpowiadaliśmy sobie na te pytania i według tych kryteriów określaliśmy sobie swojego idealnego klienta lub swojego idealnego partnera biznesowego, bo od razu tutaj nadmienię, że ja polecam określić sobie dwie osoby. Inną grupę docelową, innego właśnie klienta, któremu chcemy polecać nasze produkty i inną grupą docelową będą nasze osoby, z którymi będziemy chcieli współpracować. Ale wracając do tematu, jeśli chodzi właśnie o ten sposób określania grupy docelowej, który był kiedyś, no to właśnie określano jaki wiek, gdzie mieszka taka osoba, choćby przez to, żeby był łatwiejszy dostęp do takiej osoby. No właśnie też określano na przykład status społeczny, żeby tą osobę, nie wiem, było stać na dane produkty lub czy ona w ogóle będzie zainteresowana właśnie dodatkowym biznesem, zarobieniem dodatkowych pieniędzy.
Aczkolwiek w tym momencie troszeczkę się to zmienia. Dlaczego? No ze względu tak choćby nawet na technologię, która nas otacza, bo w tym momencie wchodzimy w internet i możemy poznać ludzi z całego świata. Możemy, jeżeli tylko oczywiście firma na to pozwala, możemy mieć klientów z całego świata, możemy współpracować z ludźmi z całego świata. No tak naprawdę ograniczenia to na przykład język, jeżeli, nie wiem, mówimy po hiszpańsku, portugalsku, no to owszem, możemy mieć takie osoby w zespole, czy możemy rozmawiać z takimi klientami, no aczkolwiek no ta komunikacja może być utrudniona, jeśli tych języków choćby nie znamy, tak? Chociaż w tym momencie na przykład są tłumacze, gdzie też możemy się drogą korespondencyjną czy właśnie telefoniczną porozumiewać z pomocą takich tłumaczy. Ale do rzeczy. No właśnie w tym momencie choćby te właśnie cechy demograficzne nas nie ograniczają, tak? Jeśli chodzi o wiek, to wszystko zależy też od naszych produktów. Skupmy się na tym, z kim nam się dobrze rozmawia, z kim chcielibyśmy właśnie nawiązać współpracę, komu chcielibyśmy polecić nasze produkty. I tak naprawdę właśnie to, o czym mówimy z Karoliną od początku, zastanów się, jak to będzie wyglądało w zgodzie z sobą, w zgodzie z Tobą, tak, żeby właśnie ten idealny klient, idealny partner biznesowy odpowiadał również Tobie, przede wszystkim Tobie, bo Ty z nim będziesz rozmawiać, Ty z nim będziesz się kontaktować, a może właśnie Ty w przyszłości będziesz z nim współpracować. I właśnie w tym podejściu chodzi o to, aby określić klienta na podstawie problemu, jaki on posiada. I Ty tutaj właśnie wkraczasz, aby pomóc mu ten problem rozwiązać. Podam Ci swój przykład. Jak już wiesz z moich wcześniejszych podcastów, tworzę również strony internetowe. A zatem mnie nie interesuje to, gdzie mój klient mieszka, ile ma lat, czy jaki posiada status społeczny, tak? Ja robię strony internetowe dla tych osób, które potrzebują tej strony internetowej, które mają na przykład jakieś małe sklepiki internetowe i potrzebują się rozwijać w sieci lub którzy mają jakąś usługę, nie wiem, księgowe czy fryzjerzy na przykład, którzy potrzebują takiej strony internetowej. I w tym momencie ja wiem, ile moja usługa jest warta, a klient wie, ile chce za tą usługę zapłacić. Nie potrzebuje mieszkać obok tej osoby, bo na przykład internet daje już w tym momencie takie możliwości, że spokojnie możemy się zdzwonić, właśnie porozmawiać drogą internetową i ustalić wszystkie szczegóły. I to samo tyczy się właśnie Twoich produktów. Ty wiesz, ile są warte, wiesz, że są wartościowe i polecasz je tym osobom, które będą chciały ten produkt od Ciebie kupić, ponieważ on będzie rozwiązywał jakiś ich problem. To samo właśnie jest, jeśli chodzi o partnerów biznesowych. Ty wiesz, co oferujesz, wiesz, jaki masz plan marketingowy i zapraszasz do współpracy osoby, którym odpowiada ten plan finansowy, które chcą zarobić dodatkowe pieniądze, no i też muszą po prostu odpowiadać Tobie, a Ty im. No i taka jest teoria tak naprawdę tworzenia grupy docelowej w dzisiejszych czasach, w XXI wieku. Mam nadzieję, że już troszeczkę bardziej wiesz, o co chodzi właśnie z listą kontaktów i grupą docelową. I mam dla Ciebie dzisiaj zadanie w takim razie. Stwórz swoją listę kontaktów. Może to być 10, 20 osób, może uda Ci się wpisać 50, ale obiecaj sobie, że przez najbliższy miesiąc, dwa lub nawet trzy będziesz dopisywał do swojej listy kontaktów co najmniej dwie osoby dziennie. Dwie osoby, które właśnie będziesz chciał zaprosić do współpracy. Stwórz też swoją właśnie grupę docelową. Zastanów się, jaki problem rozwiązuje Twój produkt i co możesz zaoferować osobom, które zapraszasz do współpracy. Ja się już z Tobą dzisiaj żegnam, czekam na efekty Twojej pracy i do usłyszenia za tydzień.